От ви мені пишете, ти так гарно навчила чоловіка розмовляти українською, а я вам відкрию одну страшну таємницю. Я з ним українською взагалі ніколи навіть і не розмовляла. Так Не можна робити. Я трошки поясню, коли ми з чоловіком познайомилися, я вже щось там так півламано могла польською сказати тому... 11 років тому. Так, тому ми відразу з ним і завжди розмовляли лише польською. Коли ми почали їздити в Україну, тобто чоловік, коли почав їздити зі мною в Україну, він нічого не знав, він не розумів українську і взагалі не розмовляв українською. Nie, я знав просто російську мову, то це в школі ми вивчили. A tutaj prosto mój przekładacz. On prosto w se co ja kazałem na polskiej, przekładał dalsze, a co to mnie ktoś w ukraińskiej przekładał dla mnie na polsku, nie? No, a że ja po prostu mogłem czytać, to muszę krylice prosto w szkole wyuczyli. w Wsioda baczyłem napisy produkty, produkty, ja to. Запам'ятаю назавжди. Він каже: давай ми будемо один раз на тиждень розмовляти українською, щоб я собі щось там трошки підучував. Моя ідея. Я щось йому пробувала сказати українською, він мені щось пробував відповісти. І на тому наш експеримент закінчився. Ми взагалі не можемо один з одним говорити українською. Ну воно для нас настільки дивно звучить, навіть якщо ми в оточенні українців і всі розмовляють до чоловіка українською, і він відповідає їм українською між собою. Ми все одно спілкуємося. Po to... prostu jakoś жаżko. Tak jak wy prostu, znacie, nie, do sobaki każdy kici, kici, nie? To ona też nie będzie znała o co chodzi, dla niej to dziwno. Nasza głowa automatycznie wydaje polskie słowa, kiedy my tam sпіłkujemy się mi z ale... Tak, chociaż zaraz możesz wskazać na ukraińskiej mówię coś. Do kogoś A. i drugiego. No tak. Nie do mnie. No tak, jak ktoś stoi obok, to ja normalnie mówię po ukraińsku ale Podświ... do ciebie tylko po polsku. Poświadomość. No, nie wiem <laughs> no może to dziwne, ale no. No tak, jeden. Ja pierwsze prosto trzy roki, jaki idzie w Ukrainie, niczego nie kazał, nie? Mój rok się nie rozkrywał, tylko prosto po cichu siedziałem i po prostu słuchałem, nie? Co tam każe ciosza, żinka i wsi insi, prosto w Ukrainie, co każą? Słuchałem, słuchałem, zbierałem sobie sliw w golowie i piszla, trzech roki w mi się zachodziło coś spróbować z nie? Był prosto taki moment, Krytyczny, prosto. Moja ziemka była na wijach albo na rzęsach. Nie wiem, na czymś kurna, albo na brwiach. Nie wiem, trzy godziny prosto musiałem siedzieć w wózku, w maszynie i cekaty na nią. I byłem golodny, jak sabaczyna, Znajecie, się, nie? Poszedłem prosto w magazyn, Kupiłem sobie bułkę jakąś do zjedzenia i jakieś coś do picia, nie? Nie pamiętają, kolu czy chyba żywczyka jeszcze nie znałem wtedy. I to był pierwszy raz, że ja prosto nie miałem wychodu, musiałem używać prosto ukraińskiej mowy. I pisz dlatego. Troszkę już począłem, jakby nie się z to muszę raniczyć. Ja dumałem, że coś w ukraińskiej mowie skażu i po prostu wsi Budut pisiaty w gacie, że ja kurczę nieprawilno każę. I wste. <laughs> Siemano. <śmiech>